Cześć wszystkim. U mnie prace trwają. Długo się nie odzywałem na kanale, bo długo to wszystko się zbierało. No ale elektrykę mam skończoną. Czy skończoną? Jest tak prąd podłączony do tynkowania, bo to wszystko tak na wariata zostało robione. No ale kable wszystko jest położone, tylko tablica rozdzie-, ta rozdzielnia cała nie jest podłączona już na, jeszcze na gotowo. To elektryk zrobił po, po tynkach. Ale tak jak widzicie, tynkarze już działają. Maszyna stoi. I chłopaki zaczęli od góry. Fajnie. Powiem wam, że efekty widać prawie że od razu. W pierwszy, pierwsze dwa dni zrobili tyle, że aż się nie spodziewałem. No póki co to wam pokażę moją zabudowę, jaką zrobiłem. Wcześniej, na, jak pokazywałem na kanale, tutaj były drzwi w tym miejscu. Wziąłem je, zamurowałem, bo wolimy mieć więcej szafek kuchennych. I drzwi zrobiłem tutaj z przodu, od frontu. Czy to się podoba mi, czy nie? Może na pewno będzie bardziej funkcjonalne. Idziemy na górę. Tam tynkarze już tynki e, robią. Z tynkarzy jestem bardzo zadowolony, bo robią naprawdę dobrą robotę. Tynk jest e, gipsowy. Można powiedzieć, że ściana na gotowo, płaska, tylko gruntować i malować. O to mi właśnie chodziło, żeby potem jeszcze jakichś gipsów nie kłaść. No, ale tak to wygląda. Pamiętacie, tutaj te słupy były. Wziąłem je, okleiłem stropianem. I tutaj sobie zrobiłem włączniki w tych słupach. A przy okazji te słupy fajny taki klimat zrobiły, gdzie mi się to bardzo podoba. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No robota idzie do przodu. Efekt widać, jestem bardzo zadowolony.
Co ze zmian tutaj? W sumie żadnych zmian jeszcze nie było na górze. Tylko te słupy, co musiałem zrobić. No mi się to mega podoba, ten słup. Wszędzie są lany porobione w gniazdkach, w każdym pomieszczeniu, tam gdzie telewizor będzie stał, tam gdzie jakiś komputer albo coś, wszędzie są lany. Wszędzie są termostaty zrobione. Tutaj na przykład w ścianie będzie. Znaczy on jest tutaj, tylko go trzeba będzie wyskrobać. To wszędzie właśnie lany są i wszędzie są te termostaty. Tutaj w przyszłości będzie ogrzewanie podłogowe. No ale jeszcze trzeba czasu i trzeba pieniędzy nazbierać. Ale to jak widać powoli, powoli się robi. Yy, tutaj sobie tak zapisałem taką notatkę. Wyszło pięćset sześćdziesiąt siedem metrów kwadratowych i wyszła kwota niecałe dwadzieścia jeden tysięcy za, za tynki. Sam bym tego w życiu nie zrobił. Może bym to zrobił, ale na pewno nie z taką dokładnością. I, i pewnie bym się z tym męczył nie wiadomo ile weekendami, prawda? Tutaj gdzie właśnie te słupy, to wszędzie siatka wklejona. Potem dopiero chłopaki tynkują. I tak wszędzie w sumie było. Yy, tutaj był, tam był też yy, w spiżarce był stropian. Też to zrobili fajnie. Yy, w łazience. Jedyne co jest minus tych, yy, tych belek, które tutaj są, które podpierają mi dach, to to, że tutaj, o, słońce tak dziwnie pada, to to, że tutaj mam belkę, ona została obudowana, a w tym miejscu będzie prysznic i będę musiał jakoś tak wykombinować, żeby po prostu na ścianie tutaj był prysznic. Tutaj przy drzwiach takie szkło, ta ściana ze, ze szkła i co? No i ten brodzik jakoś będę musiał sobie tam wymyślić, albo go wyciąć w narożniku, albo coś tam. Bo tu już sobie już tak pomyślałem, że sobie taką półeczkę zrobię, żeby mieć właśnie na te kosmetyki do kąpieli, takie tam rzeczy.
No, ale ogólnie myślę, że to nie będzie jakiś tam problem. Tutaj też był słup. No to ten, no to też został obudowany. Co chciałem jeszcze powiedzieć. Tutaj w łazience, bo to cały czas jesteśmy w łazience teraz. Chcę sobie zrobić zabudowę taką wys- na wysokość geberitu. I tutaj będę miał, o tutaj, tam będzie geberit, toaleta, a tutaj będę chciał zrobić rozdzielnie od podłogówki. Mogłem to zrobić w sumie w suszarni, tam w pomieszczeniu wcześniejszym, ale to jakoś tak, no nie przemyślałem tego. No i tak to po prostu zrobię, bo no bo tak już, tak już powiedzmy musi być. Musi, nie musi, ale hydraulikę będę robił sam, tą całą podłogówkę, no i tak mi po prostu było najprościej. Kolejne pomieszczenie. Też ładnie zrobione wszystko. Powiem wam, że tynki robią taki, taką zmianę na budowie, że to się aż w głowie nie mieści, bo jak są, są ściany, z, e, jakieś tam elektryka, elektryki to prawie w ogóle nie widać. No ale jak już tynki przychodzą, to są ściany i, i to już naprawdę cieszy oko. Następna sprawa, co będę robił później. Chciałem robić właśnie podłogę tutaj, wszędzie, ale odpuściłem sobie i będę robił ocieplenie. Będę robił ocieplenie tutaj i będę robił sufity od razu. Mimo że podłoga nie będzie skończona, to zrobię sobie sufity, bo ptaki tutaj wlatują i szkoda mi tych tynków, żeby zaraz gdzieś były osrane albo coś takiego, prawda? No także następny etap to są właśnie sufity. Sufity będę robił sam. Na jednym pokoju, na jednym pomieszczeniu spierdzielę, na drugim się już nauczę i potem jakoś tam będzie szło. E, tutaj w sypialni Nie wiem, czy pamiętacie, mam też słup. No to mam zamiar sobie go ładnie wyheblować, pomalować, żeby on mi taki klimat właśnie robił. I nie wiem, może nawet cały ten sufit tej sypialni sobie tak w drewnie zrobię. Kupię te panele takie pod, yy, pod poddasze, czy to? Kurczę, zapomniałem, jak to się nazywa. No to właśnie takie panele bym sobie kupił i bym sobie tutaj zrobił całą wnękę w drzewie. Taki jest mój plan, ale aczkolwiek nie wiem, co na to moja żona, bo ona też ma swoje jakieś tam plany. <laughs> Tutaj jest na wprost z naszej, z naszego, z naszej sypialni. O, z naszej sypialni będziemy mieli tutaj garderobę. Garderoba też już gotowa. Panowie tutaj robili to wszystko pięć dni i powiem wam szczerze, no po dwóch dniach już był taki efekt, że mówię, ja pierdzielę. Przecież do końca tygodnia to oni będą mieli zrobioną całą górę, nie? No, aczkolwiek potem doszło jakieś tam zacieranie, coś tam i... Ale mimo tego pięć dni pracy, kurczę, a efekt taki, że... że super, nie? No i przede wszystkim robią to na gotowo. Dobra, więcej już nie, nie będę tam opowiadał. Widzicie, jak jest. Ja jestem bardzo zadowolony. Budowa idzie do przodu. Powoli, bo pół roku stała, ale do przodu. No, także trzymajcie się, pozdrawiam Was. Cześć.